Czwarty tom, 15 stycznia 1901 roku. Miłosne boleści, które Jezus i Luiza zadają sobie nawzajem z powodu tego, że Jezus do niej nie przychodzi, gdyż musi zesłać kary. Ponieważ w ostatnich dniach mój ukochany Jezus ukazywał się, będąc w jakiś sposób zagniewanym na świat, dziś rano widziałam, że nie przychodzi, więc pomyślałam sobie, być może nie przychodzi, gdyż chce zesłać jakąś karę. A jaka jest w tym moja wina? A ponieważ chce zesłać kary, nie raczy przyjść do mnie. Byłoby to niewiarygodne, gdyby chcąc ukarać innych, pozwolił mi cierpieć największą z kar, którą jest jego nieobecność. Gdy mówiłam te i inne niedorzeczności, jak tylko ukazał się mój ukochany Jezus, powiedział do mnie: Córko moja, ty stajesz się dla mnie największym męczeństwem, gdyż kiedy mam zesłać jakąś karę, nie mogę ci jej ukazać. Albowiem wszędzie mnie związujesz i nie chcesz, abym cokolwiek uczynił. A kiedy nie przychodzę, ogłuszasz mnie swoimi skargami, swoimi zażaleniami i oczekiwaniami, tak iż kiedy jestem zajęty karaniem, jestem zmuszony myśleć o Tobie i słuchać Ciebie. Moje serce jest rozdarte, kiedy widzę Cię w bolesnym stanie bycia mnie pozbawioną, gdyż najboleśniejszym męczeństwem jest męczeństwo miłości. A im bardziej dwoje ludzi się kocha, tym boleśniejsze są cierpienia, które pochodzą nie od innych, ale od nich samych. Zachowaj więc spokój i ciszę. Nie chciej zwiększać moich boleści przez twoje własne boleści. I tak zniknął, a ja byłam całkowicie zmartwiona, myśląc, że to ja staję się męczeństwem dla mojego drogiego Jezusa, myśląc, że muszę milczeć, gdyż On nie przychodzi, aby nie sprawiać Mu tak wielkiego cierpienia. Jednak któż mógłby dokonać takiego poświęcenia? Wydaje mi się to niemożliwe. Będę zmuszona trwać w tej sytuacji, w której zadajemy sobie nawzajem męczeństwo.